Siema widzowie, będziemy nagrali z tej gry. Mam dla was pewnego członka grupy.
No już poznaliście mnie.
Ale ten film się cofnął, pamiętasz? Tam się przypadkiem nasz ostatni film cofnął i teraz się przedstawię jeszcze raz. Przedstawi się?
Ja będę nagrywał z moim kolegą. Za ileś dni będę z moim kolegą nagrywał.
Nagrywał z Robloxa.
Tak.
Mamy problem zrobić tam pewną grę zagrać. Podpowiem wam tylko to, będziecie mogli się zgadywać.
Ale zobaczycie ją później.
Później. Podpowiemy trochę, co to może być.
To będzie coś w lesie.
W lesie. I coś, gdzie coś ukrywa się.
Tak. Dobra, przechodzimy do tej gry.
Tak.
Zacznijmy.
Mamy swoje itemki. Możemy zdecydować, co my chcemy. Masz pomysł, co Kuba wybieramy? Hakera, snajpera, Boże, kamizelkę, szybkość, jeszcze jednego człowieka, który otwiera. Ja bym wybrał chyba hakera.
Hakera.
No lepiej nie, może? My lepiej nie kupujemy hakera.
Po prostu zaczynamy.
Zaczynamy.
Ja tu będę komentował.
A ja będę też trochę komentował. Nie będę dużo mówić, trochę będę komentować.
Tu tylko są dwa banki, to na spokojnie.
Na spokojnie, ale nie zdążymy pierwszego banku otworzyć, zanim policja przyjedzie.
Za chwilę policja przyjedzie.
Widzicie sami policję. Oddajcie teraz głos, Kuba.
Co?
Oddajcie teraz głos, Kuba.
Dzięki. Pilnuję jeden ciebie. Otwierasz.
Tak, ale on jest na blisko, więc on mi się w ogóle nie przyda.
Mało kasy.
Otwieram się tam do realu. Na razie
Świetnie. Dobra, wychodzicie i strzelajcie.
wychodzimy, strzelamy, mam dość duży team.
Ale słaby.
Nie udało się nam tego banku.
Szkoda.
Szkoda, coś musimy chyba zrobić.
Chyba trzeba zrobić większy team, ale nie mamy dużo kasy.
Nie wiem, jak to zrobić. To możemy zrobić jeszcze dwóch.
Kogoś wziąć na pewno.
Raz. Mamy 5. No więc widzowie, mam
Opłacało się to wziąć hajsu.
O, widzowie, widzowie, widzowie. Mam pomysł.
Następny.
Pofarmimy trochę diamentów i pieniędzy. I włączymy nagrywanie, gdy już wszystko pofarmimy. Widzowie, pofarmiliśmy prawie w ogóle. Już nam pieniędzy nie starczy.
Tylko trzy kupiliśmy od razu nie wystarczy. Naprawdę.
Naprawdę super. Najlepsza gra chyba planety. Czego zostawiamy te strzelanie czy połączamy?
Zostawiamy.
Zostawiamy, on będzie tego bić piałku.
Nie bierz żadnej rzeczy.
A o co tu chodzi? Mam coś kupić?
Nie. Oni po prostu nacisnij to. No, trzeba kupić coś. Trzeba.
No ja z tym nie wytrzymam z tą grą, naprawdę. Kupiłem. Widzowie, kupiliśmy to.
Ale nie wiem po co. No tyle samo zrobiłem akurat. Ale szybciej chociaż. Ale w środku nie zhakuje. O. Ej. Akurat to się trochę opłaca.
No już się opłacało. Ej, zdążymy.
No.
Wyjdziemy.
Możemy teraz uciec nawet.
Jej!
Zostało wam 3 sekundy. To gówno jest.
Gówno, wyłączam to. No więc wróciliśmy do bazy i dalej sobie.
Mamy teraz dużo więcej.
Dużo więcej mamy tak, mamy tak.
Nie połącza się lepiej.
No i lepiej połączyć w sumie. To będzie mogę jeszcze lepszego ze strzelania zrobić. Dobra, połączę.
Dobra, połącz, ale jednego.
Możemy teraz zaatakować tego chłopa.
To zaatakuj. Pięknie. Pięknie jest za sześciu. Wygracie na easy. Macie teraz innego.
No. Okej, film będzie ten trwał 10 minut, więc gdy dojdzie do 10, spróbuję wyłączyć równo 10 minut. I może sobie ją sekundą. Mam pytanie. O!
Można kupić za kasę.
Za reklamę. O! Możemy go trochę pofarmić.
Pofarmię trochę.
Trochę nam to zajmie czasu, dla was minie chwilę, a dla nas może minąć dwie godziny. Kończymy już nagrywanie, bo żeby to zrobić, to potrzebujemy chyba dwóch odcinków. Więc przepraszamy za obiecywanie, że 10 minut to potrwa. Nie dam rady więcej. Pożegnaj się, Kuba.
Pa, pa, widzowie.
Siema widzowie i papa.